Wypieprzyli mnie przez las. Ale zielone. Strasznie. No. Jak szlak.
Samej. Wegetacja roślinna w tym roku wybuchła nad wyraz bujnie.
Ludzie palą drzewa, płonie las, niech grają bębny. Myślą, że tak trzeba, wstają z gleby ludzie drzewa. Zęby zgrzytają, wilki wyją. A stare trio śpiewa swój hit, jakby nigdy nic. Las się budzi dziś. Lecą orły, nic nie przeszkodzi nam. Fejki klepią modły. Krzyczą wioski, wchodzi las do twojej miejscowości. Szamani mają wizję, ja się nie martwię tym. Puszczają znaki dymne. Jak Cypress Hill! Widzą chodzące dęby, szeleszczą ich wielkie gałęzi. Jak wdychają dym z liści, to permanentnie dostają w łeb od nich tępym narzędziem. Leśniczy siedzi w chacie, słyszy hałas.
On chce wyjść.
Wyjdzie zaraz i zobaczy jego minę. Na ten widok w pełnym majestacie pokazaną, jak poroża stada jeleni, które Szczególnie jeden z nich, patrzcie tam!
Chcą się bić. To jest byk!
Znika mu w nosie dym.
Copperfield! To ciemny bór, który wciąga mnie jak bagno. Chcę wyjść na plus, a on chce mnie ściągnąć na dno.
Na dno. Chce mnie ściągnąć na dno.
To ciemny bór, który wciąga mnie jak bagno. Chcę wyjść na plus, a on chce mnie ściągnąć na dno.
O. Droga do lasu. Każdy znaczy ziemię. Nowe plemię. Chce mieć żyzną glebę i to w niej nasiona grzebie. Wszystko inne jest niekorzystne, jak chcesz mieć silny e ekosystem. Podziemną sieć połączeń, biliony linii w niej, ale jesteś jak metro ośle.
Masz tylko dwie!
Nie ćwiczysz wcale, a chcesz całe życie pędzić przez las, prowadzą te ścieżki kłamstwa.
Na wakacjach Wierz mi.
W tym lesie jest wąż, zawsze cicho w krzaczkach, siedzi jak drugie dno, patrzy jak psychopatka, potrafi być urocza jak dama, ale chce cię zadźgać, nie gadam z nią, bo wiem, jak działa jej jad.
Zdradza!
Szykuj się na najgorsze, naj, najgorsze, albo chodź stań z nami, schowaj broń, bo jesteś jak ci to z wojskiem walczą dmuchawkami. Ciemnozielony bór zna potwory z bagien, wychodzą z nory, zasieją strach jak piracki żagiel.
To ciemny bór, który wciąga mnie jak bagno. Chcę wyjść na plus, a on chce mnie ściągnąć na dno.
Na dno, chce mnie ściągnąć na dno.
Bo to droga do lasu, droga.
Do lasu, droga do lasu, droga do lasu, bo to droga do lasu, droga do lasu, droga do lasu, droga do lasu. Droga do lasu, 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 droga do lasu.